Cześć, Mneczko, witam was na moim kanale. Tu kolejny vlog na tym kanale. I co? Nie wiem, co będzie się tu działo na tym vlogu, ale zanim przejdziemy do vloga, to nie zapomnij o łapce w górze i o subskrypcji, bo do tego końca roku lecimy po 70 subskrypcji. I co? Raz, dwa, trzy. Vlog! Cześć. Chwilę jeszcze coś porobię na kompie i się przebieram i idę trawę kosić.
I can show you what love's supposed to feel like. I can show you what love's supposed to be. I can show you what love's supposed to feel like. I can show you, yeah. I can show you, yeah. You're the light inside of me every night. Chasing dreams, ain't got time to make 'em see what we believe. You and me, yeah.
I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow. Pressure turned this stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough, sugar-coated like a churro. Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like I owe 'em. Done extending out my arm. Made a lot of money from my poems. Been around and now they say I'm on. I can finally say I'm up now, I'm up now. 20,000 on a bus down, a bus down. I'm on my way up, going up now, up now. And I ain't never gonna touch down, touch down. I ain't never gonna touch down. No, I ain't never gonna touch down.
Mine's on, I can't turn it off. Late nights and I'm turning up. Hate life, then I learn to love. Down and out, now I'm way above. I always knew I had it, now I'm living out my dreams. Treat that money like an addict, it's a habit, I'm a fiend. Feeling that rush, rocket ready to launch. Hands up, ready and gone, been waiting too long. Trust on plenty, that's wrong. Old me's dead and that's gone, thank God I'm headstrong. I don't wanna wake up with a doubt that I show 'em everything I'm about. I ain't never going out, I ain't never did it for no clout. Now I'm sitting pretty on the cloud and my mom's too proud.
I can finally say I'm up now, I'm up now. 20,000 on a bus down, a bus down. I'm on my way up, going up now, up now. And I ain't never gonna touch down, touch down. I ain't never gonna touch down. No, I ain't never gonna touch down. I'm up now, 20,000 on a bus down, a bus down. I'm on my way up, going up now, up now. And I ain't never gonna.
Węgiel zrobiony. No widzicie, jak wyglądam. Teraz idę się kąpać. I co? Nie wiem, co jeszcze będzie się działo w tym vlogu, ale no jak mówiłem, to ja idę się kąpać teraz i co? No i do potem. Cześć, się wykąpałem i teraz będę montował film. I no, się zobaczymy potem. Hej, tu się renderuje vlog. Naprawdę kurde fajny vlog. Tu będzie karta do niego. Tu. I będzie na końcu tego vloga, gdzie końcowe ten. No kurwa wiecie, na końcu, gdzie tam filmy są. Tam będzie też ten vlog. I co? Ja się na razie z wami żegnam. Się usłyszymy potem. Cześć. Wiecie? Może na spacer się przejdę z mamą do lasu i też coś ponagrywam, ale Ja nic nie widzę, że ma padać albo coś. Nie wiem. Wiecie co, jednak jak nie widzieliście, no nie widzieliście ujęć przed chwilą żadnych z lasu, to ja nie byłem na spacerze w lesie. No nie. Nie wiem czemu. <laughs> No nie byłem, no. I co? Się zobaczymy potem, nie wiem co będę robił i co.
Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron.
Cześć, idę do spania.
Stir counterclockwise. I dream of you all night. Filled with emotion, follow the sun.
Oh, I just wanna feel free, and I just wanna be me. Yeah, I just wanna go so crazy. Yeah, I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all will see. Yeah, you'll see that I will get it. 'Cause I'm really focused, man. I make it with the rap, and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I could be the guy taking you out. I could be the villain, but that is.
I co, znowu zapomniałem o zakończeniu, nagraniu zakończenia. I co? Jak taki vlog się wam spodobał, to łapeczka w górę, subskrypcja też mi widziana, bo do tego końca roku lecimy po 70 subskrypcji. I co? Też wchodź do opisu kanału oraz filmu. I co? Ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka i cześć.